Zachwycają skarbami przyrody i walorami krajobrazów. Często nie mniej inspirująca jest historia tych miejsc oraz ich dziedzictwo kulturowe. Liczą ponad dwieście osiemdziesiąt tysięcy hektarów powierzchni, obejmując sześćdziesiąt trzy rezerwaty i gromadząc ponad sześćset pomników przyrody. Skrywają setki jezior i chronią tysiące gatunków roślin, grzybów i zwierząt. Są przykładem zachowania i popularyzowania najwyższych wartości środowiska naturalnego, zgodnie z zasadami racjonalnego i zrównoważonego gospodarowania zasobami przyrody. Takie są Parki Krajobrazowe Kujaw i Pomorza. Powstały w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku jest największym parkiem krajobrazowym w województwie i jednym z największych w Polsce. Obszar parku zajmuje prawie siedemdziesiąt pięć tysięcy hektarów. Cieszą oczy fantazyjnie pomarszczone przez lodowiec zbocza, w harmonijny sposób splatające się z terenami wykorzystywanymi rolniczo. Park słynie z dobrze zachowanych ekosystemów wodnych, bagiennych i torfowiskowych, gdzie licznie występują chronione rośliny wodne, takie jak grążel żółty i grzybień biały. Torfowiska są natomiast siedliskiem występowania objętych ochroną rosiczek. Lasy Krajeńskiego Parku Krajobrazowego są mocno zróżnicowane. Przeważają lasy liściaste i mieszane z przewagą buka, dębu i grabu. W lasach możemy spotkać jelenie i sarny, natomiast nad licznie występującymi tu jeziorami czaple i żurawia, który jest symbolem Krajeńskiego Parku Krajobrazowego. Na uwagę zasługuje wzgórze Wilhelma, liczące sto siedemdziesiąt jeden metrów nad poziomem morza, które jest jednocześnie drugim pod względem wysokości naturalnym wzniesieniem w województwie kujawsko-pomorskim. Panorama widziana z tego miejsca obejmuje Krainę, Pomorze oraz Bory Tucholskie. Na terenie parku znajduje się pięć rezerwatów przyrody, w tym między innymi Lutowo, Gaj Krajeński czy Buczyna. Nieopodal jednego z nich spotykamy leśnika i miłośnika fotografii przyrodniczej Łukasza Gwiździela, którego pytamy o tajniki pracy w miejscach takich jak to.
Fotografia przyrodnicza uczy cierpliwości. To nie tylko spacer po lesie i obserwacja z bezpiecznej odległości zwierzyny przez lornetkę. To głównie przygotowania, to podchody, to próba oszukania zwierząt w taki sposób, żeby nie wiedziały, że ja jestem w ich okolicy. Wtedy udaje się robić najbardziej naturalne kadry, wtedy tą przyrodę mogę w taki sposób obserwować i rejestrować, jakby mnie tam w ogóle nie było.
Każda fotograficzna wyprawa poprzedzona jest długimi przygotowaniami. Jak podkreśla fotograf, należy poszerzyć swoją wiedzę o danym terenie i poszczególnych gatunkach, które zamierza się fotografować. Konieczna jest również obecność na miejscu jeszcze zanim pojawią się zwierzęta, tak by to one podeszły do fotografującego.
Znajdujemy się w okolicy rezerwatu Lutowo, gdzie jest teren podmokły. Takie miejsca lubią żurawie i właśnie w takim miejscu tej wiosny obserwowałem noclegowisko żurawi. Podchodziłem jeszcze w środku nocy, tak żeby ptaków nie spłoszyć. Czekałem w bliskiej odległości od tego noclegowiska na pierwsze promienie światła i jak wszystko zagrało, udało mi się uwiecznić te ptaki w pięknym wschodzącym świetle wiosennego słońca.
Najwdzięczniejszą porą dnia do fotografowania jest wschód i zachód słońca. A wykonanie tego jedynego zdjęcia czasem wymaga wielu miesięcy.
Często szukamy jakichś egzotycznych tematów, jeździmy po całej Polsce, Europie czy świecie, szukając tego wymarzonego zdjęcia i szukając tych egzotycznych zwierząt, a okazuje się, że piękne kadry, piękną okolicę mamy tuż pod nosem. Ja w taki sposób odkrywam na co dzień krainę i tutaj robię większość moich zdjęć.
Krajobraz krajny obok przepięknych buków i wiekowych dębów uzupełniają tajemnicze pałace, dwory i zabytkowe kościoły. Warto dodać, że nad jednym z malowniczych jezior Krajny, w Więcborku, czeka na turystów nowa siedziba Centrum Edukacji Ekologicznej, gdzie można zdobyć informacje przed wyruszeniem na zwiedzanie tej krainy. Dziesięć parków, dziesięć odrębnych tożsamości, dziesięć niezwykłych światów. Setki gatunków roślin, grzybów i zwierząt, fascynujący zbiór jezior i rzek, zapierające dech krajobrazy i niezliczona ilość przyrodniczych tajemnic. Wszystko to otoczone szczególną uwagą i ochroną. Parki krajobrazowe Kujaw i Pomorza kuszą z jednej strony ciszą i dzikością przyrody, a z drugiej licznymi turystycznymi atrakcjami. Różnorodne i przez wielu nadal w pełni nieodkryte, serdecznie zapraszają w swoje na oścież otwarte podwoje. Lubię tu być, na zielonym.